Trafi. Nie. 8, 5, 4, 8. 2. 3. Hej. Morda majtka. Hej. Myjemy rączki i bierzemy się, nie? Dzień dobry wszystkim. Witam w kolejnym odcinku. <laughs> Nie robię takiego zbliżenia. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek będzie śmieszny, ponieważ mamy super pogodę za oknem. Znaczy tak. Słońce świeci i deszcz pada, no nie? Pogoda zaraz spotyka nas. Zbliża się wiosna, właściwie już mamy wiosnę kalendarzową, no nie? Więc dzisiaj zrobimy sobie wiosenne danie. Filmik ten dzisiejszy jest dla mojej kochanej mandarynki. Oraz mówię, że jest kolesiem, żeby nie było. <laughs> Nie, dla mojego kumpla mandarynki, ponieważ on mnie kiedyś prosił o zrobienie filmiku z makaronem, czegoś włoskiego, ale pomyślałem, że wiecie, makaron robić to trochę nie bardzo, więc zrobimy dzisiaj coś takiego, co się nazywa gnocchi. Proszę bardzo, to jest to. No, w skrócie są to kopytka włoskie. Niewiele się różnią, no nie, od naszych. Nie wiem, jak się różnią, później wyjaśnię, o co chodzi. Dobrze. I te kopyta podamy z pieczarkami. Z czymś takim zielonym, to po angielsku się nazywa Wilted Rocket, a jak to na polski przełożyć, nie mam pojęcia. Ma bardzo charakterystyczny, ostry smak i bardzo pasuje właśnie do tych włoskich kopytek. Dalej, mamy 6 ząbków czosnku, ponieważ czosnek doda nam ekstra posmaku. Ser pleśniowy. Mamy jedną całą dynię piżmową.
<laughs> która wygląda jak wygląda. <laughs> I jedną cebulkę, trzy noże, łyżeczkę. Dobra, zaczynamy. No tak. Filmik z moimi super zdolnościami wracamy za chwilę. Okej. Jesteśmy z powrotem. No tak, zacznijmy od naszej dyni, ponieważ ta dynia zajmie nam najwięcej czasu. Nożyk w rękę. I jedziemy. Dobrze. Wychodzi na tą dynię, odkroimy końcówki. Trzeba uważać, ponieważ ta dynia jest bardzo twarda do przekrojenia. To tak. Końcówki do kosza. Dynię kroimy na pół. W tej dyni właśnie mamy dwie charakterystyczne części. Jedna węższa, druga szersza, no nie? Szersza w sobie zawiera właśnie pestki, które zaraz pokażę. Zaczniemy od mniejszej, którą obieramy właśnie w charakterystyczny sposób, tak samo jak kalarepę, czy selera, czy cokolwiek innego. Tą połówkę obieramy właśnie tak dookoła. Tą połówkę robimy to samo. To się kroimy dookoła, z tym, że jak już ją obierzemy dookoła, no pokażę tutaj, głupia jesteś. <laughs> Jak już będziemy dookoła, przekroimy na pół. Bierzemy łyżeczkę i to wszystko ze środka wyskrobujemy do kosza. Okej. Sekundę. Tak, przygotowałem dynię, oczywiście ona jest obrana, powiedzmy. I kroimy całą dynię w kosteczkę mniej więcej taką samą na wielkość jak nasze kopytka włoskie. Dobrze, teraz ja się tym wszystkim zajmę, wracamy za sekundę. Pokażę co dalej. Takie kawałeczki. Później.
Okej, dobrze. Jesteśmy z powrotem i teraz tak. Mamy naszą dynię pokrojoną i całą ją, gotujemy ją w gorącej, osolonej wodzie. Podejrzewam, że tak 10-15 minut, żeby była po prostu miękka, ale żeby się nie rozgotowała. Zamieszam. Okej, to tak, zostawiłem sobie trzy deski, sobie zasadzę. Nigdy nie wiadomo, może coś wyrośnie, nie? <laughs> Dobra, to tak, bierzemy się za grzybki, pieczarki, no nie? To jest grzybka, to jest ważniejsze. Pieczarki kroimy na 4, ewentualnie 6 części, no nie? Takie kawałki nam wystarczą, ponieważ pieczarki i tak zmniejszają swoją objętość pod wpływem gotowania, więc... A znowu nie chcemy, żeby były za małe, no nie? Dobrze, więc wszystkie pieczarki kroimy. Zaraz to zrobię. Teraz tak, następna rzecz, cebulka na pół, wiadomo. Pobieramy skórki, cebulę oczywiście. Ok, hop. Ok, i teraz kroimy na drobną. Ta cebulka nie musi być dokładnie pokrojona na bardzo cieniutkie kawałki, bo to nie ma sensu. Bo i tak ona jest tylko dodatkiem. Właściwie uważam, że połowa cebulki nam już starczy. Będę położę na talerzyk. I ten. Ja teraz pokroję te grzybki i wracamy za sekundę, jak pokroję grzyby. A tylko mi nie kręć. No. No tak, moment. Ok, jesteśmy z powrotem. Mamy cebulkę już pokrojoną. Teraz tak. Tyczek picia.
Wiem, że to nie jest alkohol, no nie, ale jeszcze mamy dzień, jak widać. Wolę nawet nic nie pić. Teraz tak. Czosnek siekamy. Nie ten nóż. Też na drobno. I ten czosnek też nie musi być w perfekcyjnych kawałkach malutkich. Wystarczy go tylko tak trochę posiekać na bliżej nieokreślone kawałki. Nasz zajmie się czosnkiem. I nasz serek pleśniowy również kroimy w kostkę. Hop.